DiaNews Marzec. Marzec w Dunaj Instytut Dialogu był miesiącem spotkań, dialogu i dzielenia się tradycjami zarówno w duchu Ramadanu, jak i przy okazji innych wyjątkowych wydarzeń. Z radością dzielimy się krótkim podsumowaniem najważniejszych chwil. Wizyta w domu seniora Chemik. Wspólnie z młodzieżą odwiedziliśmy dom seniora, spędzając czas na grach, rozmowach i drobnych upominkach. Dzień pełen ciepła i radości pozostawił trwały ślad w naszych sercach. Małe gesty przyniosły wielką radość. Warsztaty robienia bransoletek w Google Campus. Wzięliśmy udział w wydarzeniu S H E D F organizowanym przez G D G Łoso z okazji Dnia Kobiet. Poprowadziliśmy warsztaty robienia bransoletek, które stały się twórczą przestrzenią do rozmów, kreatywności i integracji. Iftary w Dunaj. Przez dwadzieścia dziewięć dni w naszej siedzibie odbywały się kulturowo zróżnicowane kolacje iftarowe, gromadząc ludzi z różnych środowisk i tradycji. Spotkania były okazją do rozmów, wymiany doświadczeń i budowania wzajemnego zrozumienia. Iftary w domach rodzinnych. Muzułmańscy wolontariusze naszej fundacji zaprosili do swoich domów osoby z innych wyznań, dzieląc się posiłkiem i tradycją. Spotkania przebiegały w serdecznej i otwartej atmosferze. To piękny krok w stronę większej bliskości i wzajemnego szacunku. Iftary z instytucjami partnerskimi. Zorganizowaliśmy wspólne iftary z czterema instytucjami: C W W, Muzeum Polin, Fundacją Szansa oraz Biblioteką Publiczną w Piasecznie. Każde spotkanie było wyjątkową okazją do budowania mostów między ludźmi. Dziękujemy wszystkim, którzy byli z nami w tym miesiącu za obecność, wsparcie i wspólnie spędzone chwile.